Test anteny S P pięć V R i mojego Longwire'a.
Dla głosu Stefan Paweł pięć, Paweł Grażyna, Karol, Stefan Paweł cztery, Jadwiga, Karol, Violetta.
Jakie są różnice w odbiorze.
Paweł cztery, Jadwiga, Karol, Violetta, Stefan Sławek pięć, Paweł Grażyna, Karol.
Więc w tej chwili pracujemy na antenie S P pięć V R Krzyśka.
Tak, tak, to się da słyszeć ten pogłos, rzeczywiście jakbyś tam e, pojemnościowymi mikrofonów tego wiatru, to naprawdę by to huczało.
Także patrzymy, jaki mamy tutaj moc odbieranego sygnału i zaraz przełączę się na Longwire'a.
A co do tych mocy, no to ja takie kupiłem urządzenie już ten poprzedni właściciel, który to miał, notabene on to kupił pierwszy właścicielem, był pierwszym, tak, on to kupił z targu.
Przełączamy się na Longwire'a
Że no sam musiał tam, wiesz, potwierdzić wszystko, z tego pojemności to właśnie z tego co to robi.
i z powrotem wracamy na antenę Krzyśka S P pięć V R.
Ja tego rozwijałem tylko po prostu, wiesz, na pozycję yy, procentową tą, tą, bo to teraz to już ja nie, nie, nie patrzę, że to jest w watach, to się pokazuje mi tam te cyferki, że to jest dziewięćdziesiąt dziewięć, to będzie dziewięćdziesiąt dziewięć wat, tylko też będzie procentowo, bo skoro on tam zrobił, że będzie sto, to będzie dwieście wat, no to jak się zrobi pięćdziesiąt, no to będzie sto.
Jeszcze raz, żeby Long Wire
No i to tak procentowo to przeliczam.
i antena Krzysia S P pięć V R.
No i ja